Łe, łe, łe. Znowu zabiłem wszystkie boty. Ketchup, złapię cię jeszcze, zobaczysz. Zobaczysz wam porażkę. A, ba, ba. E, pff. O, ja cię w gacie. Ale gacie. No cóż, to było dziwne. Łece! Bum! Coś jest z tymi bombami nie tak. No elo. No elo. Co połabiasz? Wszędzie są rakiety, pomóżcie mi je zniszczyć. Ale wszędzie, nawet na tyłku? Tak. Bo coś mi tam swędzi. O co chodzi z tymi rakietami?
Bo my jesteśmy rakiety małe, które lubią śpiewać. Nie lubimy wybuchać wcale, wcale, ale lubimy śpiewać. Jesteśmy rakiety małe, lecimy ciągle i takie bzdedale.
Matko, jakie to żałosne. No cóż, rakieta dostanie rakietą. Bum! Wygrałem, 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 wygrałem.